Były gwiazdor Lecha Poznań nie może odnaleźć się w belgijskim Club Brugge, a według doniesień medialnych tego lata ma zmienić otoczenie. Zainteresowanie jego transferem wykazał Widzew Łódź. Tak przekazał Piotr Koźmiński z serwisu gol.pl. Skóraś był czołową postacią Lecha podczas kampanii 2022-23. Z poznańskim zespołem dotarł wówczas do ćwierćfinału Ligi Konferencji, gdzie odpadł dopiero po zaciętym boju z Fiorentiną. Zdobycie 16 bramek i wzbogacenie dorobku strzeleckiego 8 asystami spowodowało, że znalazł się na radarze wielu mocniejszych klubów. Dziewięciokrotny reprezentant Polski nie porwał się na głęboką wodę, a przynajmniej tak się wówczas wydawało. Spośród wszystkich ofert wybrał tę wystosowaną przez Club Brugge. Jak potoczyła się przygoda 25-latka w Belgii? A tak, że po dwóch sezonach jest na wylocie. Wedle tamtejszych mediów zarząd 19-krotnego mistrza kraju będzie dążył latem do definitywnego rozstania. Wiadomość ta dotarła już do Polski. Piotr Koźmiński przekazał, że przed Skórasiem pojawiła się opcja powrotu do Ekstraklasy. Mocno takim ruchem zainteresował się Widzew Łódź. Przejawiająca wielkie ambicje ekipa myśli na początek o wypożyczeniu. Oczywiście operacja byłaby trudna do przeprowadzenia. Nie wiadomo, czy sam zawodnik myśli o powrocie do ojczyzny na tym etapie kariery. Dyrektor sportowy czerwono-biało-czerwonych Mindaugas Nikolicius chciałby zaznaczyć z przytupem swoje pierwsze okno transferowe w Łodzi. Już jakiś czas temu informowano, że pracuje nad głośnym ruchem na miarę Lukasa Podolskiego w Górniku Zabrze czy Kamila Grosickiego w Pogoni Szczecin. Skóraś ma na koncie ponad 130 występów w barwach Lecha Poznań. Rozgrywki 2021-22 zwieńczył mistrzostwem kraju.